Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj film o cięciu borówek. Tutaj akurat nie są moje krzewy, więc ja ich nie będę ciął, ale powiem Wam, na co zwrócić uwagę, co ciąć, żeby wspomóc prawidłowy rozwój drzew, krzewów, żeby mieć jak najwięcej owoców, żeby jak najbardziej zminimalizować ryzyko wystąpienia chorób. Więc jeśli ten film jest interesujący, to pozostań na kanale, zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. I pierwsze co usuwamy, to jak widzicie tutaj takie suche patyki. To wszystko tniemy, tego wszystkiego się pozbywamy. Jest to o tyle ważne, że w takich suchych miejscach to są zmiany mrozowe. Najczęściej borówki zaczynają chorować. Jest to jedno z najbardziej popularnych, najczęstszych błędów, które sprawiają, że po prostu borówka źle znosi, źle rośnie, źle znosi cały sezon i możemy stracić nawet taki krzew. Druga sprawa to jest takie krzyżujące się gałązki. Krzyżujące się gałązki to jest oznaka, spójrzcie, to jest wszystko tak suche, że można to łamać. Powodują obcieranie kory i uszkadzanie pędów. Jest to o tyle ważne, że w każdym miejscu, gdzie jest kora obtarta, istnieje duże ryzyko, że ta borówka będzie chorowała. Tak samo jak tutaj widzicie, tutaj obcierała się z innym pędem, kora schodzi i w tym miejscu istnieje duże ryzyko wystąpienia chorób grzybowych. Kolejną sprawą, tak jak przy tej borówce, jest masę takich oto drobniutkich gałązek. To wszystko powinniśmy wyciąć, to wszystko powinniśmy poskracać, poprzecinać, żeby zmotywować borówkę do wytwarzania takich oto grubych pędów. Te pędy są bardzo fajne, zakończone są ładnymi pąkami i jest duża szansa, że na tym będą już owoce. Ale na takich drobniutkich, na tych najprawdopodobniej już borówka w zeszłym roku owocowała lub po prostu wytworzyła tak dużo młodych pędów, że już nie miała z czego pobrać składników pokarmowych, składników mineralnych i po prostu nie wytworzyła w takiej ilości pędów, jakie powinna. Spójrzcie, tu na dole jest bardzo dużo ładnych, grubych pędów, no ale na górne później wytworzone już zabrakło składników pokarmowych i efekt możecie tutaj zauważyć.
Kolejną sprawą jest, jeśli mamy taki oto krzew, który mało co rośnie, ma bardzo dużo pąków, takie małe krzewy najlepiej jest obciąć 10 cm nad ziemią, żeby sprowokować je do jak najlepszego, najmocniejszego wzrostu. Spójrzcie, tutaj jest ładny, młody pęd, ale niestety te borówki słabo rosną. No i najlepszym rozwiązaniem byłoby je skrócić na 10 cm, 15, żeby zmotywować krzew do intensywnego, szybkiego wzrostu. Tutaj również mamy porażenie mrozowe. Spójrzcie, to się wszystko jest tak suche, że to się wszystko łamie w rękach. Takie coś nie ma prawa być na borówce, ponieważ ona bardzo szybko zachoruje i bez odpowiednich oprysków po prostu przestanie rosnąć. Niestety bardzo dużo zależy od tego, w jakich warunkach posadziliśmy, w jakiej ziemi w ogóle posadziliśmy borówkę. Więc jeśli macie podobne problemy ze swoimi, najlepszym rozwiązaniem będzie je po prostu wykopać i jeszcze raz posadzić. Teraz jest na to dobry czas. Powinny się dość dobrze przyjąć. No i oczywiście powinniśmy je od razu przyciąć, żeby one skupiły się na przyjęciu i na produkcji krzewów, pędów, które w przyszłym roku, za 2 lata będą nam ładnie owocować. Będzie ładnie krzew rozwinięty. Widzicie, to jest wszystko suche niestety. To jest wszystko do wyrzucenia. Tak więc wycinamy takie suche patyki. Wszystko, co się krzyżuje. Wycinamy pędy, na których już były owoce, ponieważ one drugi raz nie zaowocują. I cieszymy się pięknymi owocami. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Taki mało pokazywany, więcej mówione, ale mam nadzieję, że będzie dla Was to interesujące i pomocne. Dziękuję za obejrzenie i zachęcam do oglądania innych. Na razie, cześć.